Widzicie, remoncik trwa cały czas. czternaście minut zostało do końca. Jaca coś tam zaczyna już malować. I robota idzie. Wiadomo, nie? Tak to widziało. Idzie robota, idzie wszystko. O, właśnie Jaca przyszedł. Mhm. I elegancko. Z papieroskiem, co musi zapolić, bo wiesz, trochę tam przeleci, trochę to tam. Co usiądzie i co posiedzi trochę. Wychilluje i do widzenia, nie? No. A tak trochę popatrzy, jak ktoś tam się lotto, czy tam pizduś, czy tam chuj w mur. Ale tam wiadomo, że tam Jaca to jest najlepszy gościu. Nie widać skurwysyna. <laughs> No, wiadomo jak to by było, nie? No, kurwa mać. <laughs> Dobra, na razie. Co wbijajcie tam, bo Jaca cały czas robi kuchnię, ale już końcówkę robi. No, no, no.